Każdy koń ma unikalny wzór sierści i umaszczenia, tak jak człowiek ma odciski palców. Ich grzywa i ogon pełnią nie tylko funkcję ozdobną, ale także chronią przed owadami i zimnem. Potrafią porozumiewać się z innymi końmi za pomocą subtelnych ruchów uszu, ogona i nozdrzy, a także przez wydawanie dźwięków takich jak rżenie, parskanie czy ciche chrapanie. Źrebięta rodzą się niezwykle rozwinięte, już w ciągu 1 do 2 godzin od narodzin potrafią wstać i biegać za matką. Konie mają bardzo dobre poczucie rytmu i potrafią dopasować krok do muzyki, dlatego często mówi się, że tańczą podczas jazdy. Potrafią także pływać, choć robią to instynktownie i raczej niechętnie. Ich kopyta są zbudowane z tego samego materiału co ludzkie paznokcie i wymagają regularnej pielęgnacji, ponieważ rosną przez całe życie konia. Koń potrafi obracać uszy niezależnie od siebie, a każdy ruch sygnalizuje jego nastrój lub kierunek, w którym skupia uwagę. Konie są roślinożerne, ale ich przewód pokarmowy jest bardzo wrażliwy, zamiast dużych posiłków muszą jeść często i w małych ilościach. Zęby konia rosną przez całe życie, dlatego ścierają się podczas jedzenia trawy i siana. W przyrodzie konie mogą żyć w stadach liczących kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt osobników, gdzie zawsze panuje hierarchia i wyraźny podział ról. Wbrew pozorom konie nie są bezbronne, potrafią kopać z ogromną siłą, a ich uderzenie bywa śmiertelne dla drapieżników. Mimo tego zazwyczaj wolą ucieczkę od walki, co jest ich podstawowym mechanizmem obronnym. Koń potrafi osiągnąć prędkość nawet około 70 km na godzinę, a rekordziści w wyścigach poruszają się jeszcze szybciej. Ich sierść reaguje na zmianę temperatury, w zimie staje się gęstsza i bardziej puszysta, a w lecie krótka i gładka. Konie odczuwają dotyk nawet najdelikatniejszego owada, ponieważ skóra jest niezwykle wrażliwa. Ich język jest silny i długi, służy do chwytania trawy i ziół, a także do komunikacji z innymi końmi. Konie mają wyjątkową pamięć, potrafią zapamiętać zarówno dobre, jak i złe doświadczenia na całe życie. Dlatego ważne jest traktowanie ich z cierpliwością i szacunkiem. Potrafią również rozróżniać kolory, choć nie widzą pełnej palety barw tak jak człowiek, najlepiej dostrzegają odcienie niebieskiego i zielonego. Końskie uszy są bardzo ruchliwe i potrafią obrócić się o prawie 360 stopni, co pozwala im wychwytywać dźwięki z różnych stron. Są także niezwykle wrażliwe na zmiany w pogodzie, potrafią wyczuć zbliżającą się burzę. W świecie mitów i historii konie odgrywały ogromną rolę, były symbolem wolności, odwagi i lojalności.
Udomowiono je kilka tysięcy lat temu i od tego czasu stały się nieodłącznym towarzyszem ludzi w pracy, podróży i wojnach. Niektóre konie dożywają nawet ponad 30 lat, a rekordziści znacznie więcej, jeśli mają zapewnioną dobrą opiekę. Najstarszy znany koń żył ponad 50 lat. Każda rasa konia ma swoje wyjątkowe cechy, od drobnych kuców po potężne konie pociągowe, które potrafią ciągnąć ładunki o wadze kilku ton. Koń potrafi wydawać z siebie różne dźwięki zależnie od sytuacji. Rżenie służy do przyciągania uwagi, parskanie do wyrażania emocji, a ciche dźwięki nozdrzy do uspokajania źrebiąt. Mogą także przywiązywać się do ludzi, innych zwierząt, tworząc silne więzi emocjonalne. Konie lubią się wzajemnie czesać zębami, co jest oznaką przyjaźni i więzi w stadzie. Ich skóra w niektórych miejscach ma inne kolory pod sierścią, co sprawia, że przy zmianie umaszczenia po goleniu mogą wyglądać inaczej. To zwierzęta niezwykle inteligentne, potrafią nauczyć się otwierać bramy, zapamiętywać trasy czy reagować na różne komendy bez słów. W wielu kulturach uważa się, że konie wyczuwają zagrożenie szybciej niż człowiek, dlatego ich zachowanie często ostrzegało ludzi przed niebezpieczeństwem. Tak oto konie łączą w sobie siłę, delikatność i niezwykłą zdolność do współpracy z człowiekiem, czyniąc je jednymi z najbardziej fascynujących stworzeń na Ziemi. Oczy koni potrafią przystosować się do ciemności szybciej niż ludzkie, dlatego w nocy widzą lepiej od nas, choć ich obraz nie jest tak ostry. W odróżnieniu od wielu zwierząt, konie nie potrafią wymiotować, co sprawia, że problemy żołądkowe mogą być dla nich wyjątkowo niebezpieczne. Ich serce bije szybciej niż u człowieka podczas galopu, ale spoczynku puls konia jest znacznie wolniejszy niż u małego dziecka. Niektóre rasy koni są niezwykle odporne na trudne warunki, jak konie islandzkie, które potrafią przetrwać w zimie, żywiąc się mchem i suchą trawą. Inne rasy, jak Erebi, słyną z wytrzymałości i mogły pokonywać setki kilometrów na pustyni. Konie potrafią także śmiać się na swój sposób. Charakterystyczne unoszenie górnej wargi, zwane flemen, pomaga im lepiej analizować zapachy. Mają niezwykle czuły zmysł dotyku w okolicach pyska, dlatego często badają świat wokół siebie za pomocą wibrysów, czyli długich włosów czuciowych. Potrafią też uczyć się od siebie nawzajem, młode źrebięta naśladują starsze konie w stadzie. Niektóre konie rodzą się całkowicie białe, inne zmieniają kolor sierści wraz z wiekiem, jak słynne konie siwe, które przychodzą na świat ciemne, a z czasem jaśnieją.
Ogon konia nie jest jedynie ozdobą, zawiera silne mięśnie, które pozwalają nim energicznie poruszać, co chroni przed owadami. Konie posiadają niezwykły instynkt powrotu do domu, nawet jeśli zabłądzą, często odnajdują drogę do stajni czy pastwiska. Potrafią także odczuwać samotność i potrzebują towarzystwa innych koni lub opiekuna, aby czuły się bezpiecznie. W wielu kulturach koń symbolizował wolność i siłę, ale też duchową więź z człowiekiem. Indianie Ameryki Północnej uważali konie za dar od Stwórcy i traktowali je jak członków plemienia. W Japonii konie były uznawane za posłańców bogów, dlatego umieszczano ich w świątyniach. Końskie kopyta wydają charakterystyczny stukot, który w dawnych czasach był dźwiękiem zwiastującym nadchodzących wojowników. Do dziś ten odgłos kojarzy się z siłą i majestatem. Co ciekawe, w kopycie znajdują się specjalne struktury działające jak naturalna pompa, wspomagająca krążenie krwi w nogach konia. Konie potrafią odczuwać radość, smutek, a nawet zazdrość. Często okazują emocje w sposób subtelny, opuszczeniem głowy, ruchami uszu albo lekkim tupaniem. Zdarza się, że tęsknią za swoimi opiekunami i potrafią okazywać ogromną lojalność wobec człowieka. To zwierzęta niezwykle towarzyskie, w stadzie często wybierają najlepszego przyjaciela i spędzają z nim najwięcej czasu. Zdarza się, że dwa konie nawiązują tak silną więź, że rozdzielone stają się niespokojne i nerwowe. Konie, podobnie jak psy, mogą śnić. Podczas snu często poruszają nogami, a nawet wydają ciche dźwięki, co wskazuje na to, że ich mózg przetwarza doświadczenia dnia. W historii istniały konie, które zapisały się legendą jak Bucefał, ukochany koń Aleksandra Wielkiego, czy słynne rumaki husarii, które nosiły ciężko uzbrojonych rycerzy w boju. Tak właśnie konie, łącząc piękno, siłę, delikatność i niezwykłą więź z człowiekiem, pozostają jednymi z najbardziej fascynujących istot na świecie, a każda ich cecha skrywa kolejną ciekawostkę wartą odkrycia. Konie mają bardzo rozwiniętą pamięć przestrzenną, potrafią zapamiętać drogę do miejsca, w którym znalazły jedzenie czy wodę, nawet po wielu miesiącach. Ich uszy potrafią obracać się niezależnie od siebie o prawie pełny półokrąg, co pozwala im dokładnie lokalizować źródło dźwięku. Źrebięta potrafią wstać na nogi już kilkadziesiąt minut po narodzinach i bardzo szybko uczą się biegać, co w naturze było warunkiem przetrwania. Końska sierść reaguje na pogodę, w zimie staje się gęstsza i bardziej puszysta, a latem przerzędza się, by chronić przed przegrzaniem.
Konie potrafią rozpoznawać emocje człowieka na podstawie tonu głosu oraz mimiki twarzy, co sprawia, że są bardzo wrażliwe na nasze nastroje. Ich nozdrza są niezwykle czułe i potrafią wyczuć zapach wody z odległości kilku kilometrów. W stadzie konie używają subtelnych sygnałów, takich jak ruchy ogona czy uszu, by przekazywać informacje innym osobnikom. Podczas upałów konie potrafią wydzielać ogromne ilości potu, a ich pot ma charakterystyczny zapach, który dawniej wykorzystywano do odstraszania owadów. Sierść konia działa jak naturalna ochrona przed promieniami słońca, ciemniejsze konie szybciej się nagrzewają, a jaśniejsze są bardziej odporne na wysokie temperatury. W dawnych czasach wierzono, że koń skierżenie ma magiczną moc i potrafi odstraszać złe duchy. W niektórych kulturach koń był traktowany jako przewodnik dusz w zaświatach. Konie potrafią również liczyć proste ilości i odróżniać większe grupy od mniejszych, co udowodniono w badaniach behawioralnych. Ich włosy z grzywy i ogona były od wieków używane do wyrobu smyczków do instrumentów muzycznych, a także do tradycyjnych szczotek. Konie potrafią zapamiętywać nie tylko miejsca, lecz także ludzi, z którymi miały kontakt i reagują emocjonalnie nawet po długim czasie rozłąki. W stanie spoczynku konie potrafią spać na stojąco, dzięki specjalnym mechanizmom w stawach, które blokują nogi i chronią przed przewróceniem się. Jednak aby wejść w fazę głębokiego snu, muszą się położyć. Konie mają wyjątkowo mocny zgryz, ich zęby ścierają się przez całe życie i rosną nieustannie, co wymaga naturalnego ścierania podczas żucia twardej trawy. Zdarza się, że konie wykazują zdolność do współpracy z człowiekiem w sposób niemal intuicyjny, potrafią same zatrzymać się przed przeszkodą, jeśli wyczują zagrożenie, nawet gdy jeździec nie zareaguje.